Witajcie, misiaczkowe przedszkolaki. Spotykamy się dzisiaj w bardzo szczególnym dniu. Jest ze mną mój asystent, Misio. Misiu, przywitaj się.
Dzień dobry, dzieci.
Misiu, czy wiesz, jakie dzisiaj mamy święto?
Dzień Miodku?
Nie, Misiu, dzisiaj jest Dzień Ziemi. Każdego 22 kwietnia każdego roku obchodzimy święto naszej planety.
Wiedziałem, ale zapomniałem. Ale ja wiem, jak dbać o ziemię.
O, super, zaraz sprawdzimy. Powinniśmy dbać o naszą planetę. Możemy to robić na różne sposoby. Na przykład oszczędzając wodę. Misiu, jak oszczędzasz wodę?
Biorę prysznic.
Tak jest. Zamiast siedzieć długo w wannie w dużej ilości wody, wystarczy wziąć krótki prysznic. Wtedy oszczędzamy dużo wody. Wodę możemy również oszczędzić, myjąc ząbki. Kiedy nałożymy sobie pastę na szczoteczkę i szczotkujemy ząbki, to wtedy wyłączmy wodę, zakręćmy kran, tak żeby nie leciała. Bez sensu.
Dobrze.
Dobrze, Misiu. Będziesz pamiętał?
Będę pamiętał.
Świetnie. Misiu, dbać o naszą planetę możemy również oszczędzając prąd, oszczędzając światło. Czy wiesz, jak możemy to robić?
Tak, gaśmy światło, jak wychodzimy z pokoju.
Świetnie, tak jest. I nie zostawiamy światła włączonego w kilku pomieszczeniach, tylko tam, gdzie jesteśmy, prawda?
Prawda.
Brawo, Misiu. Kolejny sposób, w jaki możemy chronić naszą ziemię, to nie niszcząc roślin. Czyli, Misiu, jak myślisz?
Nie łammy gałęzi niepotrzebnie, nie rwijmy kwiatków, jak nie potrzebujemy.
Nie depczmy ich, tak jest. Kwiatki można po prostu podejść i powąchać, prawda? Nie trzeba ich zrywać. Tak jest, Misiu. A czy rozpoznajesz te pojemniki? Z czym ci się one kojarzą?
Tak, ja mam takie.
Świetnie! I co tam wrzucasz?
To są kosze na śmieci.
Tak jest. Możemy dbać o naszą planetę, segregując śmieci. I zaraz sobie troszkę o tym porozmawiamy. Do segregacji śmieci mamy kilka pojemników. Jest to pojemnik żółty. Oj, zabiorę Twoją łapkę, Misiu, dobrze? O, damy sobie radę, nie martw się. Niebieski, zielony, brązowy i szary. Misiu, co wkładasz do poszczególnych pojemników? Opowiedz mi. Co wkładasz do żółtego?
Do żółtego wkładam wszystko, co jest z plastiku i metalu.
Brawo. Do niebieskiego?
Papierowe i tekturowe rzeczy.
Tak. Do zielonego?
Słoiki po miodku.
<laughs> Tak. A do brązowego?
Na przykład ogryzki.
Tak jest. Wszystko to, co szybko się rozkłada i może potem nawieść ziemię, żeby była bardziej żyzna. A szary pojemnik?
Jak już nie wiem, gdzie mam położyć, to do zmieszanych wkładam do szarego.
Tak jest. Tutaj wkładamy śmieci, które nie nadają się do innych pojemników, albo są to rzeczy bardzo brudne.
Zresztą zaraz o tym jeszcze porozmawiamy. Ja będę pokazywać po kolei zdjęcia różnych śmieci i będziemy je segregować. Dobrze? Pomożesz mi?
Pomogę.
Świetnie. Pierwsze zadanie. Co to jest, misiu?
Butelka
Z czego zrobiona jest ta butelka?
z plastiku.
A plastik wkładam do którego pojemnika?
Do żółtego pojemnika z plastikiem.
Tak jest, do żółtego. A to, misiu, jak myślisz, co to może być?
Kamień?
No nie, może tak trochę wygląda, ale to jest zmięty?
Papier.
Tak jest. A papierowe rzeczy wkładam do którego pojemnika?
Do niebieskiego pojemnika, tam gdzie jest papier tektura.
Tak jest. A to?
Słoik po miodku.
Ach, a ty o tym miodku cały czas. Chyba jesteś głodny trochę. <laughs> Z czego zrobiony jest słoik?
Szklany.
To do którego pojemnika go włożę?
Do zielonego pojemnika.
Tak jest. Szkoda, że pusty, prawda?
No pełnego bym nie wrzucił.
Tak jest. Co to jest, misiu?
Roślinka.
A roślinki? Gdzie włożymy takie?
Do brązowego pojemniczka.
Do brązowego. One się rozkładają. Tak jest. Coś, co lubisz, chyba z czymś ci się miłym będzie kojarzyć.
Pozostałości po mojej rybce.
<laughs> Tak jest. To są ości ryby. Gdzie włożymy takie ości? Jak myślisz?
Ości się rozkładają.
Rozkładają się, ale bardzo długo.
Jak długo to chyba zmieszane będzie.
Tak jest. Nie włożymy ich do brązowego pojemnika, mimo że to resztki jedzenia, ale do tego szarego. Kości oraz kości zwierząt oraz ości rybek wkładamy do śmieci zmieszanych.
Będę pamiętał.
Dobrze, misiu. A to?
Torebka foliowa.
Mhm.
Folia to i plastik.
Folia to to samo, tak, to jest ten sam materiał, plastik, folia. Wkładamy go do, tak jest, do żółtego.
Żółtego pojemnika.
Teraz coś takiego.
Pudełko po prezentach
<laughs> Tak jest, z czego zrobione jest pudełko?
z tektury.
Tekturę włożymy do pojemnika.
Niebieskiego papier tektura.
Tak. Tektura, taki gruby papier, prawda? A to?
Butelka kolorowa.
A z czego jest zrobiona ta butelka?
Butelka już szklana. To do zielonego pojemnika.
Tak jest to. Brawo, misiu, świetnie sobie radzisz. Kolejne zadanie.
Ogryzek, chyba jeżko zjadł.
<laughs> Tak, było jabłuszko, jeżyk zjadł.
Jabłuszko było
I gdzie taką resztkę, taki ogryzeczek wrzucimy?
do brązowego pojemnika.
Brawo, misiu. A to?
Czy tu były rybki?
<laughs> Możliwe. Co to jest?
Takie coś to ja wrzucam tam, gdzie metal, czyli do plastiku razem, do żółtego pojemnika.
Tak. Do żółtego pojemnika wkładamy również metalowe przedmioty, czyli puszki. Żółty pojemnik, plastik i metal. Tak jest. A to rozpoznajesz, co to może być?
Rysunek dzieci
Tak, to jest rysunek. Na czym jest narysowany rysunek?
na papierze
A papier wkładamy do?
niebieskiego.
Brawo. Teraz coś takiego. Co to jest, misiu?
Szklaneczka.
Z czego jest zrobiona szklanka?
Jak szklaneczka, to szkło
Tak jest. A szkło wkładamy do...
zielonego pojemnika.
Świetnie, misiu. Coś takiego nam teraz.
Banana.
Banan, tak. Kto zjadł tego banana?
A małpy zjadły.
Chyba małpka, prawda? <laughs> Gdzie włożymy skórkę od banana?
Nie wrzuciły do kosza, ja bym do brązowego wrzucił.
Tak jest, do brązowego, bo nam się ładnie rozłoży, prawda? A teraz mam coś takiego, niektóre dzieci używają.
Pielucha.
Tak jest. Jak myślisz, gdzie włożymy pieluchę?
A to jest z czego zrobione?
Trochę z plastiku, prawda? Z jakiejś takiej ceraty, trochę z papieru, ale ja Ci podpowiem jeszcze jedną rzecz. Ta pielucha jest brudna, zużyta. Jak myślisz, gdzie włożymy?
Jak brudne, to chyba zmieszane.
Tak, taka pielucha już użyta przez dziecko, zawsze wrzucamy ją do zmieszanych. I mam coś na koniec. Co to jest, misiu?
Chusteczki. Jak mam katar, to używam.
Świetnie. I teraz z czego one są zrobione?
Z papieru.
Zgadza się, więc człowiek od razu sobie myśli, że włożyłby do niebieskiego pojemnika.
Do niebieskiego, tak.
Tak, ale tylko czyste chusteczki. A takie chusteczki, które są zużyte, którymi wytarliśmy już nosek, wrzucimy, jak myślisz, gdzie?
A może je wyprać i wrzucić do niebieskiego?
<laughs> Nie da się wyprać papieru.
To
Zniszczyłby się w wodzie. To jak myślisz?
do zmieszanych.
Brawo! Pamiętajcie, dzieci, i ty, misiu, również, że papier brudny albo jakieś zużyte chusteczki czy zużyte pieluchy wrzucamy do śmieci zmieszanych. Do brązowego pojemnika wrzucamy części roślin i owoców i warzyw, które się rozkładają. Do pojemnika zielonego wrzucamy co?
Szkło całe, kolorowe, białe, ale bez zakrętek.
Tak jest. Tak jest. A gdzie wrzucimy zakrętkę?
Jak plastikowa, to do plastiku, jak metalowa, to do plastiku też.
Tak, do żółtego pojemnika. Tutaj, tak jak dobrze powiedziałeś, wkładamy plastik i metal. I został nam niebieski pojemnik.
Na czysty papier.
Tak jest. Tutaj wrzucamy przedmioty z papieru.
Misiu, świetnie sobie poradziłeś. Jestem z Ciebie bardzo dumna. Mam nadzieję, że Wy też uważnie oglądaliście naszą prezentację i również będziecie dokładnie segregować śmieci w domu. Dbajcie o naszą planetę, segregujcie śmieci, a jeżeli będziecie chcieli sobie poćwiczyć, w jaki sposób segregować śmieci, to załączymy tutaj na naszej stronie facebookowej grę dla Was, gdzie można nauczyć się segregacji śmieci. Trzymajcie się, dzieciaki, do zobaczenia!
Dobranoc, dzieciaki.
Pa, misiu.